Robienie na lucetce jest proste. Przytrzymujesz sobie palcem nitkę tutaj i przekładasz ją do tyłu. Potem do przodu i za drugim widełkiem. Tak? Więc jest to w ten sposób. O. I potem do przodu nad nitką, która już tutaj jest. I obracasz sobie w prawo. Efekt jest taki, a potem dolną pętelkę do góry. Trzeba pilnować, żeby trzymać tą nitkę, która jest na dole. I potem znowu dokładnie to samo. W prawo i dolną pętelkę do góry. I znowu w prawo i dolną pętelkę do góry. I tak w zasadzie aż do uzyskania takiej długości, jaka nas interesuje. Cały czas nitka, którą mamy w ręce, musi być u góry i cały czas obracamy w tą samą stronę. W zasadzie to jest chyba najprostsza metoda. I jak widać już po kilku obrotach mamy kawałeczek sznureczka i im dłużej, tym dłuższy będzie. Jeszcze raz początek. Nitka tutaj, z przodu, do tyłu, do przodu, znowu do tyłu i potem już tylko dookoła. Cały czas w tą samą stronę. I to w zasadzie cała filozofia. Jak coś się nie uda, wystarczy ściągnąć, pociągnąć za końce i powinno się rozprostować. Czyli jeszcze raz. Przód, tył, przód, tył, przód. A potem w tą samą stronę, z której przyszła nitka, czyli dookoła. Zawsze ta nitka nad tą i zawsze ta pętelka do góry. I to chyba tyle. Mam nadzieję, że pomogło.